Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim małym gadżetem od Xiaomi, czyli taka odstresowująca kostka za piętnaście złotych. Kostkę oczywiście samemu trzeba było złożyć. No i tak. Kostka waży zaledwie, na pudełku mamy informację, że waży ona trzydzieści sześć gram. Jest wykonana z A B S u. Wymiary to sto trzy na siedemdziesiąt jeden na dwadzieścia milimetrów. No i tak, w środku była instrukcja do zbudowania tej kostki. Taka instrukcja. Przetłumaczona oczywiście na język polski. To znaczy ta nie jest przetłumaczona. W innych rzeczach miałem, pomyliłem się, sorki. No i tak, tutaj mamy skład części i po kolei punkty, jak budować. I z tyłu. Tak się prezentuje po złożeniu. Już Wam pokazuję. To jest takie coś. To jest po prostu taki gadżet odstresowujący. Robimy tak. To jest, ona ma nieskończenie wiele ruchów. Cały czas tak się obraca. Teraz tak. Widać, że jest po prostu osiem zwykłych kosteczek biało-szarych. No i żółt, pomarańczowe te łączniki. Gadżet mały, prosty, no i taki fajny. Jak już mówiłem, kosztuje piętnaście złotych, kupiłem go w MiStore Rzeszowie. No i tak.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo fajny mały gadżet. Polecam go wszystkim. Nie tylko dla dzieci, ale i też dla dorosłych. Naprawdę potrafi odstresować. W następnym odcinku już będzie większy gadżet. Też od Xiaomi wam powiem. No i odcinek będzie jutro, pojawi się na moim kanale. Tak w ogóle tą kostkę kupiłem, mam ją od środy tego tygodnia. Dobra, do następnego odcinka. Cześć.